Jednym z najważniejszych zadań samorządów w Polsce jest zaspokajanie potrzeb mieszkaniowych gmin, głównie w sferze budownictwa społecznego i komunalnego. A potrzeby w tym zakresie są bardzo duże, dlatego tak ważne jest wsparcie i współpraca, by zapewnić mieszkańcom lepsze warunki życia.
Remonty pustostanów lokali mieszkalnych są jednym z priorytetów Zarządu Budynków Komunalnych w Krakowie. Od 2019 roku udało nam się wyremontować i przeznaczyć na pomoc dla osób potrzebujących 1800 lokali mieszkalnych, z czego 204 lokale wyremontowane są właśnie ze środków, ze wsparciem finansowym z Banku Gospodarstwa Krajowego, co stanowi istotną pomoc dla Gminy Miejskiej Kraków. Mieszkania bardzo często nadają się do remontu kapitalnego, wymagają wymiany instalacji elektrycznej, instalacji wodno-kanalizacyjnej, są całkowicie zniszczone w dużej części na skutek wieloletniego użytkowania. W ramach środków z Banku Gospodarstwa Krajowego montujemy w takich mieszkaniach oprócz remontu kapitalnego wannę bądź kabinę prysznicową, umywalkę, misę ustępową, kuchenkę czteropalnikową, gazową lub elektryczną. Także standard po remoncie takich lokali mieszkalnych jest lepszy pod względem wyposażenia niż mieszkania deweloperskie.
Do jednego z wyremontowanych przez Zarząd Budynków Komunalnych mieszkań trafiła pani Magda, matka dwójki dzieci, która znalazła się w trudnej sytuacji życiowej.
Przeprowadzenie się do mieszkania, gdzie jest ten właśnie własny kąt, można sobie po swojemu wszystko urządzić, no po prostu no to było coś, o czym marzyłam w sumie całe życie. Czuję się dzisiaj tutaj szczęśliwa, bardzo szczęśliwa naprawdę, bo mamy swoje miejsce, nie muszę się tułać, bo tak naprawdę pół życia się tułałam. A teraz mam ten swój kąt i mam taką stabilność, nie muszę się martwić o to, że za chwilę nie będę miała gdzie się z dziećmi podziać.
Mieszkania przyznawane i remontowane w ramach tej dotacji są mieszkaniami za czynsz socjalny, czyli jest to znacznie obniżony czynsz zarówno do zwykłego czynszu komunalnego, a już bardzo znacząco niższy niż czynsz obowiązujący na rynku. Są to mieszkania kierowane do osób, które naprawdę tego wsparcia potrzebują i które nie byłyby w stanie zapewnić sobie lokalu mieszkalnego w inny sposób.
Jak podkreślają inwestorzy, procedura wnioskowania jest prosta i przyjazna. Wsparcie pokrywa do 80% kosztów zadania, a w przypadku rewitalizacji do 85%.
Jest to bardzo istotne społecznie działanie i wsparcie Banku Gospodarstwa Krajowego dla wszystkich zainteresowanych gmin.